Sam to robil, a nie przez CBP.
Forgar, spokojnie. Ja nie będę robił tej charytatywnej akcji na razie, bo zrobiłem posta, nie wiem, ty Infomod nie wiesz na pewno. Zrobiłem takiego posta, bo pomyślałem, żebym zrobił charytatywny miesiąc, że wszystkie donaty bym na jakiś cel. Chciałbym, żeby to było jakieś schronisko dla zwierząt sam, ale ludzie, nie bardzo się podoba, żeby to było na Facebooku ludziom i tak dalej, więc na razie tego nie będę robił, aż więcej osób się przekona do Facebooka, tak żeby więcej osób mogło w tym uczestniczyć, albo aż
A ja ci powiem w ten sposób.
Facebook mnie wyrzuci i gdzie indziej.
Takie akcje są spoko i tak dalej, okej. Ale wydaje mi się, że dużo osób może to źle odebrać też i tak dalej, że jakieś tam pod publiczkę. Na przykład ja robię w ten sposób, że co roku przed świętami Bożego Narodzenia zawsze wysyłam pieniądze na jakiś tam wybrany cel jakby, tak? Czy to na przykład dom dziecka, żeby właśnie jakieś prezenty były kupione za te pieniądze i tak dalej. I jakby zawsze to wiesz, jakby nie mówię nigdy ile wysłałem, ani jakby nie mówię o tym, że w ogóle wysłałem. Znaczy teraz powiedziałem jakby, ale to jest, wiesz. No ale tak jest lepiej myślę, bo ludzie to różnie reagują właśnie na takie rzeczy.
Znaczy powiem tak szczerze, nie obchodzi mnie za bardzo to, że ludzie by myśleli pod publikę, bo mógłbym dużo zebrać. A nie wiem, że więcej osób może by przyszło na te streamy i mi to nie przeszkadza. Widzę to jako win-win. A sam też kilka razy tam przelewałem i kasę bez mówienia nikomu. Uczestniczyłem w adopcji na przykład wirtualnej zwierzątka.
Forgar 3 złote, masz farta, BTW po tym miesiącu bez mnie to z
O!
Fajny, fajny bajer.
30 zł może było bez obrazy dla widzów.
Na czym polega taka adopcja wirtualna?
Czekaj, zaraz powiem.
O, uważaj, uważaj, uważaj.
Forga... O. Boże! Forgar, zabiłeś mnie prawie tymi donatami. Zadowolony z siebie jesteś?
Dobra, wycofka, wycofka, wycofka. To nie wyjdzie, albo może? <laughs>
Kto gra na topie? Ej, bo tu jest Yasuo.
Wladimir. A ktoś mi pomoże z buffem?
Yasuo, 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 Yasuo? To Rengar, nie Yasuo.
O, dobry, Yasuo, dobry. No to taki mu wklep.
A co robię? <laughs>
No nie, o kurde, dobra. <laughs> Co tu się działo w ogóle?
To jest młyn taki, że nie wiem. Dobra. Po tym miesiącu beze mnie to z 30 zł może być, bez obrazy. Chyba miało być od widzów, a nie dla widzów. Tak, możliwe.
Forgar 3 złote, tak.
A powiem, jak działa ta adopcja wirtualna, bo to jest fajna sprawa. To działa w taki sposób, że na przykład ustawiasz, powiedzmy, subskrypcję taką, że płacisz co miesiąc 50 zł i one idą niby na konkretne zwierzątko. Chodzi o to, żeby te pieniądze nie były takie bezpłciowe, tylko że idą na konkretne zwierzątko.
A masz pewność, że to idzie faktycznie to zwierzątko?
W zasadzie nie bardzo masz pewność i nawet możliwe, że to gdzieś tam po części jest chwyt marketingowy, ale legitne to jest schronisko, więc na pewno dobrze wykorzystają te pieniądze. I osobiście dla mnie to wystarcza, nie?
Okej.
No tak, Bartek, planujemy takie rzeczy zrobić, jak już będzie jakby reaktywacja. Szlachetna paczka jest czymś świetnym. Kiedyś sam dostałem, a teraz staram się i ja wysyłać.
O Boże.
No, szlachetna paczka jest spoko.
Kontrol na linii niechcący.
Dobry pinkuś poszedł, dobry.
Tak, pinkuś na linii. No co poradzę, no nie zmieniłem kurde slota i... <clears throat> Hahaha, giń. O! Ty głupcze. Ale będzie snajpione. Ale będzie snajpione. Patrzcie na to. Watch this. Puf!
Ładnie. Jak coś, będziesz gotowy, żeby mi na kraba przyjść, pomóc?
Ja zawsze.
Nie ma ręgarek, nie ma.
Lucky?
O, dobra, nieważne.
Było? Zesmajtował? Nie, dobra, nice.
Nie, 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 dostałem.
Nie, bo powiedziałeś nie ma, już myślałem, że ci, a potem
Spoko, spoko.
Forgar 3 złote, dokładnie tak.
już myślałem, że ci zabrał.
Wszyscy płacą.
Fuck.
Forgar 4 złote, cyk dycha na raz.
I dwa kraby na koncie Infomoda.
Jeszcze jeden będzie donate.
Płacą.
Forgar 3 złote, było, nie klamie.
Ja nie mogę. <laughs> No powiem Forgar tak, że jesteś na pewno głównym sponsorem tych streamów. Ja to mówię cały czas i wielkie dzięki.
Wszystko dla pieniędzy.
Wszystko dla pieniędzy, tak. Pieniądz nie śmierdzi. Kurczę, Noxy umie jednak w skillshoty, no pewnie. Ja tylko udaję, no bo tak naprawdę po godzinach ćwiczę na practice toolu, rozstawiam pacynki i rzucam Q Panteonem.
Co powiesz na to, żebym przyszedł do ciebie? On stawiał warda jakiegoś?
Nie, nie powinien nic mieć.
To idę. No dawaj.
Puf, nice. Puszuj ze mną, chodź, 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 exp dla ciebie, a ja, nie wiem, szybciej zgarnę plate'y.
Myślałem, że... Aha, okej.
A chcesz, to możesz nawet ze mną plate'y.
Ale nie dostaniemy playta, myślę, nie zdążymy.
Dobra, to możesz się wrócić.
Nie no, spróbuję.
Ale...
<laughs>
No, zgarniemy plate'a, na pewno. Pytanie, czy jednego, czy dwa. Mam nadzieję, że z tobą może uda się dwa, ale... Nie. <clears throat> Dobra, powrót.
Już wyobrażam sobie logopedę i Fiza razem na lanie, no. O, to byłoby ciekawe. Jakbyśmy właśnie takiego lana zrobili.
Myślę, że na offline mogłoby faktycznie fajnie być zagrać.
Ja bym to... Właśnie kiedyś mi się marzyło. Offline. Taki to właśnie jakiś turniej meczyk.
A powiem ciekawostkę, bo Adam, ty lubisz rzucać donaty. I ktoś napisał, że kiedyś był taki jeden, co dał 1000. On dał nawet więcej, bo w sumie dał z 2,5K. Ale teraz już nie ma czasu oglądać streamów.
No to jakiś chyba szejk z Arabii Saudyjskiej.
A nawet nie, ale nie będę zdradzał za bardzo. Bo to tam jego prywatne rzeczy to nie będę wywlekał. Co ty robisz? Czy ty się bawisz w kontrolę linii? Czy ty myślisz, że możesz frizować falę? Dobra, biorę za to plate'a. Nienawidzę cię. O nie. O, to Q się nie przeniosło. To znaczy właśnie przeniosło się i go nie trafiłem przez to. Nie zgarnąłem plate'a. Patrzcie, jak mało zdrowia tutaj. 35 HP. Więcej. Wieża ma. Rengar nam idzie. Może uda ci się scountergankować?
No właśnie idę. Tylko kurde też chciałem Drake'a zrobić, trochę się sam zbiłem. Lipa trochę.
Wow. Nie wiem, czy się nie zabił. Dobra. To chyba... O, krótkie poleciało. Nie. Ale się zbłaźniłem.
Kurwa no.
Ale widać, że nie bardzo wie, co robić.
A, cleansa ma. No dobra. Nie widziałem, że ma cleansika w ogóle ten typ. No już tak chciałem tego ganka zrobić już.
Jak chcesz, to możemy zgankować... Możesz zgankować topa, ja zerkuję i zgarniemy wszystkie plate'y.
Okej. Dobra.
Tylko ja najpierw muszę się zrecallować.
Zdążę radę wziąć?
Wszyscy płacą.
Forgar 3 złote, przy 1000 złotych to mysłalem, że jeszcze wyzwanie przy 2,5K to pierdolę wychodzę XD lecę yt ogladak.
Mi się przyda. A jeszcze się uleczę trochę.
Spoko, Forger.
Jaki to ma zasięg w ogóle ten ult?
Nie wiem, czy to żart z tym wychodzeniem. Mój ult? Do ciebie teraz sięga, trochę za ciebie.
Mhm.
Teraz do mojego pinka.
Okej.
Daleko. Jak czekaj, jak on wyjdzie, zobaczymy, czy wyjdzie. Możliwe, że będzie czekał, aż się pojawi. O, jest, jest, jest. Dajesz?
O, dawał chyba.
Dajesz? Dobra, ja ultuję daleko.
No dawaj.
Nie, tędy idź, tędy, tędy, tędy. <clears throat>
Załatwisz go?
Tak.
Dobra. Ale ja kraba teraz pójdę zrobić może. Nie wiem, tak damy radę chyba zrobić.
Dobra.
Trzy aż.
A on nie ma TPK. Ja sam zrobię play, spokojnie.
No kraba nie ma, więc idę do ciebie. O, Drake'a tracimy za to, a nie, jednak nie. A, biedny ten Vladimir jest.
Ta. Dużo osób bardzo nie potrafi grać na Pantheona.
A jak się powinno grać na Pantheona?
Znaczy on teraz już jest bardzo behind, ale nie liczy mojej pasywy i używa za wcześnie plamy. Rzuca je na spele, które jakby nie są wzmocnione. I to jest takie słabe. A Pantheon jest bardzo mocny. A nie wiem dlaczego ogólnie ludzie sądzą, że Pantheon nie jest wcale mocną postacią i to bardzo mnie to dziwi. Moglibyśmy teraz olać go i bić?
Tak. Mam ulta. Tylko może plamę użyć.
Tak, nie ma sensu, myślę, marnować.
A to byśmy na midzie użyli, byśmy kolejne.
A trochę cię zacina, nie wiem, czy nie masz problemów z internetem. Dasz radę sam? Ja mam w razie czego TPK, także się recallnę i spróbuję zgankować bota. Masz warda? Ward, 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 ward.
Nie mam warda. Do krzaków wejdź tam.
Okej. Znaczy ja jestem daleko, także. O, dobra, tepam na mida.
Cześć Fizz. Siemano.
Siemano kolano, Fizz.
Dobra, rekoluję i będę chciał na midzie użyć tego Heralda. A może na bocie nawet z ultem? Tam 5 plate'ów.
Myślę, że na bocie lepiej.
Aha.
Chociaż zależy, gdzie zabiją, nie?
O, Rengar nam idzie. O nie, zatrzymał ją. O cholera. Ale to było niedobre.
A i na bocie, a i na bidzie tego nie użyję chyba, bo bot się wywalił. O, Lucian, o kurde, ale zrobił.
Tak? Ładnie zagrał.
No, Lucianek, no. Znaczy, nie wiem, czy on dobrze, czy on słabo. Ale wyszło git.
A nam idzie Rengar. Ja go będę trzymał tutaj. Także możecie puszować. On szuka ganka.
Ale hajsu poleciało.
Patrzcie, dalej próbuje zgankować. Czeka na podbicie tego Yasuo.
<laughs> Jaki desperat.
<laughs> O, dlaczego się wracasz? Przecież ma podbicie Yasuo.
I Drake'a teraz jeszcze skubnijmy i będzie pysznie.
Tak, jestem za. Vlad się nie rusza nigdzie stopa, także easy. Dobra, nice. Trzy wieże zgarnięte w early.
Dwie.
A, te dwie. No. Więc tutaj tylko plate'a jednego mamy.
No, 10 plate'ów.
W sumie nawet więcej niż 10. Jeszcze na midzie jeden, no.
No, 11.
Masz ulta?
Mam.
Proponuję zabić botlane.
Kajsa bez summonerków jest, jakby coś.
Oni będą podchodzili bardzo możliwe, chociaż... O, albo idą na mida?
Nie.
Uuu. Nie, będą szli, będą szli, będą szli.
Albo i nie.
Tak, ona tylko warda stawiała. Możliwe, że wardują teraz tutaj.
No tego jeszcze nie przeskakuję.
Dobra, ja ultuję.
Dobra.
Czekaj, o, ty przeskakujesz. No dobra.
Okej, <laughs> biedna trochę. Ta Lucja zostawiła.
Tak. No. Bałem się, że ona wbiegnie pod naszą wieżę, nie? Jak za wcześnie przeskoczysz.
Ej, te VIPy w Minecrafcie mam nadzieję, że nie będą tak jak aktualnie wyglądają, bo tam itemy chcą dać za VIPa, a lepiej, żeby to wyróżnienie tylko było bez in-game rzeczy. No nie wiem, Fizz, myślałem jeszcze nad tym, wiesz, to jeszcze nie, to się w każdej chwili może zmienić w sumie. No, zajebista jesteś. Oh.
Jak to jest z tym, że Pantheon jest w TFT smokiem, a nic nie dostaje za posiadanie trzech smoków? Dlaczego ma coś dawać to? Trochę bez sensu, bo jest więcej takich synergii. Tak samo, no nie wiem, nie masz różnicy między czterema a trzema knightami. Między, nie, dwoma a trzema, o. Kurde.
Jeszcze możemy odrobinkę pusznąć.
Tak, oni nie bardzo mają jak nas wyłapać chyba.
Ja mam Youmuu, żeby uciec. Moglibyśmy się tak naprawdę na nią nawet obrócić.
Nie. To już byłoby ryzykowne, myślę.
Lubię ryzykowne.
No, 700 golda jesteś wart, głupio byłoby tak umrzeć za nic.
To prawda. Lubię ryzykowne.
<laughs>
<laughs> Nie no, ja często ginę, jak mam... No bo faktycznie, ale... No bo ja właśnie gram dosyć agresywnie, jak mam przewagę, nie? Staram się szukać walki i tak dalej.
Info, zauważyłem, że źle wymawiasz słowo early. Wymawiasz się early zamiast early. A ja nie mówię early, mówię early. A wymawiasz early właśnie, powinno się early. A, to taka już czepianie się.
<laughs> To prawda, trochę. Znaczy, jest dużo nawyków językowych, które ludzie mają. Ostatnio na przykład to było śmieszne, bo ludzie bardzo szukają te... O nie, nie uciekasz.
Idziemy.
Nice. <clears throat> Ostatnio gościu, jakiś pajac za przeproszeniem, bo niemile napisał, pisze mi, bo powiedziałem, że coś dobrze komplementuje, powiedzmy, że Press the Attack komplementuje to, że W Panteona nakłada 3 staki od razu, że ładnie pasują do siebie. Gościu miał taką sprutę do mnie, bo niby komplementuje to nie jest to słowo. A jest, jak się sprawdzi w słowniku, to komplementuje znaczy też uzupełnia. I zmierzałem do tego, że niektórzy ludzie mają bardzo spinę o język, ale to nie zawsze jest najważniejsza rzecz.
A, ci ludzie, którzy mają spinę najczęściej sami, wiesz, robią też takie błędy językowe, także wiesz.
Znaczy są takie rzeczy, które faktycznie może rażą, nie? Ja rozumiem. Tutaj akurat ja mam tylko problem do ludzi, wow, jak długo to trwało, którzy są tacy mocno spruci, bo tamten typo na przykład pisze, debilu, nie pisze, nie mówi się, komplementuje.
Inferno wstaje.
To mnie trochę wkurza, nie? Jak gościu od razu wychodzi z debilami. Bo jak ktoś normalnie powie, że na przykład, nie wiem, jakieś słowo tam mówisz źle, to jeszcze jak do tego podchodzisz tak na luzie i coś z tego wyciągniesz, to spoko. Ale jak ktoś jest o to spruty, to o mój Boże. No, nie. Mają warda. O.
Dobrze byłoby nie stracić tego Drake'a.
Masz erkę? Nie masz.
Nie, 30 sekund.
Dziękuję, bracie Krzywogrzbiecie.
Bezerki Rengar. Proszę, proszę zgarnąć to smite'em. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. O tak. Mam erkę. Ej, erkuję, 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 erkuję.
Ja też.
Dobrze. Ale oramy ich jak takie stado wilków, owce.
Mhm. Boże, tak się bałem, że tego Drake'a stracę. <laughs>
<laughs> Nie, spokojnie. A nawet jakbyś stracił, to nic by się nie stało, bo mamy dużą przewagę bardzo.
Stałoby się, ujma na honorze.
<laughs> Tak, widzowie by pisali. O, nie, nie, nie. Dobra.
No ale proponuję bić jedną wieżę, a nie dwie inne.
Tak, ja na przykład niepotrzebnie zacząłem gonić za fragiem. Nie jestem czasami zbyt sprytny. Te wieże coś mnie lubią. Ej. Ej, bijcie to, bijcie to.
No skończmy tą gierkę. <laughs>
Tak. Znaczy, my to już wygraliśmy, niezależnie od wszystkiego, ale po co przedłużać?
Ale przerzuciłem.
<laughs> Ale dobrze, nice, good game.
Myślałem, że zrobię unik od ciebie na prawo i... A, dobra gierka, a nie jednej wyjebki nie miałem.
Uuu, ja też. Perfekcyjna gra z obu stron.
Dużo banków i tam... Uuu, hu, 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 hu.
Co wbijam na live'a, widzę Pantheona. Mam nadzieję, Wiktor, że go lubisz, bo to jest najlepszy pik do wbijania rankingu na solo queue.